Witam, kochani, serdecznie. Jestem teraz u pani Ewy. Czekam na obiadek. Dzieci się bawią. Piesek lata. Rano zjadłem trochę chleba w jajku. Ale po prostu już zgłodniałem. Czekam na obiad. Podobno jakieś pulpety mają być. A później pójdę na sanki. No, tu dzieci mi dokuczają. O, nie dadzą w spokoju nagrać filmu. O, Shira, daj to. O, a tu jest Shira. No, puść.
Shira zaczęła ci przeszkadzać?
Weź Filip, bo pogryzie, no.
Babciu!
Piesek się napalił. No i tak to wygląda. Niedziela. Niedziela w gościach.
Zostaw tą poduszkę, bo cię zaraz siągnę.
Tak. O. Moi drodzy. Później idę na sanki. Mam nadzieję, że ktoś mi pożyczy, bo sam nie mam sanek. No i tak czas mi zleci jakoś. Chodź, chodź, chodź Shira, chodź. Pokażę cię tu w telewizji. O, pokaż pysk.
Nie może. Nie może.
Gdzie masz pysk?
Mam prawa autorskie na psa.
Pa.
Mam prawa autorskie na pieska.
Pies.
Nie możesz go pokazywać.
Pies mnie bardzo kocha.
I gryzie chusteczkę.
Chodź.
Gryź go.
Co nagryzie?
Go gryź. Nie chusteczkę.
Trzymajcie się.
Nie papier, nie gryź.
Do zobaczenia, moi drodzy, bo ja tutaj nie mam warunków do nagrywania, ale mimo to nagrywam.
Papier no no. Maciek, tak, tak.
Trzymajcie się.
Tak, tak, tak.
Cześć.